Dzisiaj żyjemy, zobaczcie, dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy nasza woda, powietrze, jedzenie jest mocno, ale to mocno zatoksycznione. I teraz ważnym elementem dla funkcjonowania naszych komórek, z których jesteśmy zbudowani, bo wiele osób zapomina, że nasze ciała składają się z komórek. I to te komórki tworzą tkanki, tkanki tworzą narządy i zespoły narządów i te dopiero zespoły narządów tworzą całe ciało. I teraz jak mamy całe ciało, które w którymś stopniu jest zamknięte w takim worku, którym nazywamy skórą, <laughs> przepraszam za takie paskudne porównanie, ale chciałbym to bardzo obrazowo pokazać. I w tym worku mamy bardzo dużo śmieci, błota, zabrudzeń, to te komóreczki nie mają dostępu do tego wszystkiego, co powinny mieć. I teraz łatwość i utrzymania zdrowia, energii, siły jest wtedy, kiedy pomożemy naszym organizmom uwolnić się z tego, co je zatruwa, zatoksycznia. A wtedy wiele tych reakcji biochemicznych przywrócone zostanie do normy, do funkcjonowania.